Znaczy, no dobra, może tak opowiadając wam tą całą historię od początku. Ogółem to wyglądało tak, ja już tą historię wiele razy opowiadałem na live. Ale to jest jedna z takich bekowych historii z ostatniego roku, nie? AK 2020. I to wyglądało tak, że pojechaliśmy do Rybnika, to było lato w ogóle. Także normalnie, wiecie, imprezka w plenerze, chodzenie po mieście, od baru do baru, szukanie różnych rozrywek, poznawanie ludzi. I Paweł stwierdził, że idziemy do takiego baru, tam podam nazwę, nazwę nie będę podawał na live'ie. Dobra, bo Berus tam zabiera save. I mówię, że tam jest, że było zajebiście, że był tam 2 lata temu, czy coś takiego. I że zawsze tam chodzili z kumplami, pili piwo i zawsze tam był mega klimacik, że tam było fajnie, tak kameralnie. No i dobra, okej, idziemy, wchodzimy. Mi się chciało lać. Z kolei ekipa chciała zamówić piwo. Tam mówię, Krito, daję mu kasę, zamów mi też piwo, też się napiję. I tam jeszcze chcieliśmy w bilarda wtedy pograć w tym pubie, bo był bilard. No i dobra, oni stoją przy barze, ja idę do kibla. Wchodzę do męskiego kibla. W umywalce szczochy. Dwie kabiny. Dwie kabiny były. Jedna była zapchana kompletnie i był totalny syf na podłodze, papier, siki, wszystko. Generalnie no żygać się chciało, jak się na to patrzyło. A druga kabina miała wyjebane drzwi, które były na środku tej łazienki całej, nie? Normal, tak, że można było się o te drzwi potknąć. Myślę sobie, no nie, no kurde, idę do tego, idę do damskiego. Tak patrzę, tak się wychylam do damskiego, czy ktoś tam jest. Myślę sobie, no nie, chyba nikogo nie ma, no to wchodzę. Ale do kabiny tak, żeby wiecie, znaczy no tam w sumie domyślałem do kabiny, bo tam pisuarów nie było. A wchodzę do kabiny, tam wszystko gicio, zamykam, patrzę na drzwi. Numer do jakiejś prostytutki, tu numer do jakiegoś Andrzeja, nie wiem, lepiej nie dzwonić, bo nie wiem, czy to się nie pokrywa w sumie z tym pierwszym numerem, że tak powiem. Ale dobra, myślę sobie, okej. Okej, przynajmniej się odleję. Chwilka, bo to są ci ochroniarze. Policja. A, w sumie ich można minąć. No i dobra, siedzę sobie w tej kabinie. Nagle słyszę, kurde, ktoś wchodzi do tego kibla. Myślę sobie, kurde, przypał, nie? Facet damskiej ubikacji. Wchodzą jakieś dwie typiary. Myślę sobie, dobra, siedzę w tej kabinie. Udaję, że tu nikogo nie ma, kabina była zamknięta. I że nie skapnął się, poczekam, aż wyjdą, nie? I wtedy ja wyjdę tak minutę po nich, nie że od razu za ich plecami, tylko tak minutę po nich wyjdę szybko. Ale kurde, siedzę w tym kiblu, one zaczynają pierdolić, nie? Że Andrzej, że jakiegoś tam z jakimś Andrzejem była na randce, tak przykładowe imienia podaję. Ta się coś tam malowała, coś tam o ślubie gadały. Kurde, no generalnie milion tematów.
Że ja chyba dopiero z tego kibla wróciłem po 10-15 minutach. Ale dobra, całe szczęście. A, jeszcze w międzyczasie chciała wejść do kabiny jedna z nich, nie? Jedna kabina, nie wiem, czy była zajęta, czy ta jej koleżanka do tej kabiny weszła, czy tam było nieczynne, czy jak. Szarpała się z moją kabiną, chciała otworzyć, ale było zamknięte, no bo ja od środka przekręciłem, nie? I nie mogła otworzyć, ja się nie odzywam i ona mówi coś tam w stylu, że Grażyna, tu jest zamknięte, nie? Pewnie nieczynne, bo może się zapchał kibel, coś takiego powiedział, już nie pamiętam co dokładnie, ale coś w tym stylu. No i dobra, wyszły później z tego kibla. Ja tak jeszcze minutę przeczekałem, żeby tuż za ich plecami nie wyjść. No i dobra, no wyszedłem, przypału nie było. Idziemy do baru, wracam do ekipy, ekipa się mnie pyta, co mnie tak długo nie było. Tam im powiedziałem, że i później im opowiem, jak wyjdziemy. I mówią, że zamówili już piwo i że nie będzie bilarda, nie? Bo my mieliśmy wtedy taką fazę na bilarda, że chcieliśmy sobie pograć coś. I mówili, że nie ma bilarda, mimo że stół normalnie był. Piłeczki były na ladzie do bilarda, ale nam barmanka powiedziała, że nie i chuj, nie? Że nie ma bilarda. Nie wiem czemu, czy miała taki kaprys, czy było zajęte, czy ktoś zarezerwował wcześniej, czy, bo, nie wiem, ze względu na pandemię, kij wie, dlaczego tak. Bo jak poszliśmy do Pinka, to tam było wszystko w porządku. Przekąski się skończyły, muszę kupić. No tak, tych przekąsek nie kupiłem. No i dobra, bierzemy to piwo, siadamy sobie gdzieś tam w loży. Ogółem było bardzo mało ludzi. Tam chyba jeszcze tylko jakaś inna ekipa była w tym pubie. No i to jest teraz to z piwem, co wam mówiłem, nie? Czyli no Kryto bierze tego browara, tak wącha, mówi, że coś jest nie tak z tym browarem, nie? Ja sprawdzam, też wącham to piwo i myślę sobie, kurde, coś jest nie tak rzeczywiście, czymś to zalatuje. Nie chcę mieć jakiegoś tasiemca czy jakiegoś innego chujstwa, myślę sobie, dobra, nie piję tego, lepiej to zostawić. To był chyba, słuchajcie, pierwszy przypadek w moim życiu, no tak, pierwszy, że zamówiłem browara i go totalnie nie wypiłem, bo po prostu wolałem nie. Nie chciałem mieć po prostu później czegoś, kurde, w jelicie, nie? Bo skończyłoby się na lekarzu. Damian polubił stronę, dzięki. No i wydupczyliśmy stamtąd czym prędzej z tego pubu. No i poszliśmy do tego Pinka, nie? No i w Pinku już było wszystko zajebiście. Ale nie wiem, no tam to, nie wiem, co tam się odwalało, ale <laughs> masakra, nie? Masakra. Mam nadzieję, że tam się poprawi ten pub, bo ogółem ta barmanka, co tam była, ona miała tak wywalone totalnie wszystko. To było widać, że to jest taki typ baby, która ona chce tylko zgarnąć 1000 zł miesięcznie, zostanie za barem i po prostu chce sobie pogadać z ludźmi, a tak to wszystko ma wywalone. Czyszczenie stołów, sprzątanie ubikacji i tak dalej. Taki typ osoby to był. Nawet później, słuchajcie, weszliśmy na opinię na Google'u tego pubu i tam dosłownie wszyscy się dowalili do tej barmanki, nie? Że barmanka, że coś to odwaliła, coś tamto, że przyniosła brudną szklankę, znaczy szklankę Ze śladami szminki, nie? Taki był post. I jak ktoś to zgłosił do barmanki, to powiedziało, że trudno, taką mają zmywarkę, nie? Kreper, dziękuję za subika. Taka między innymi była opinia. Ale jak się tak spojrzy na tę opinię tak 2 lata temu, to tak, wszystko zajebiście, ale ostatni rok, tak. Tam wiedziałem, że jest dużo właśnie takich niekorzystnych opinii na temat tego pubu. Także no, tak to wyglądało. Taka historia z Rybnika. Ja w Rybniku mam dużo śmiesznych historii, dużo się działo w Rybniku. O! Kolejna historia. Chcecie, czaty, kolejną historię? Dzisiaj albo to ten, albo to na następny napad. Albo teraz. Albo dobra, skończymy napad, zaraz będzie pewnie kolejne zaproszenie, to też w sumie taka trochę imprezowa. <laughs> To sanepidu i tyle.